trójkę, tak? I to oznacza, że tu witam wszystkich. Słuchajcie, w poprzednim filmiku mówiliśmy sobie o, e, o cyklach, mówiliśmy sobie o, e, o tym, jak porusza się cena i o reakumulacji, o redystrybucji i tak dalej, nie? Więc to już powinno dać Wam obraz tego mniej więcej, jak porusza się cena, nie? Więc musicie teraz zrozumieć, może nie musicie, ale jeżeli chcecie, to możecie, że, <laughs> że cena będzie tworzyła te cykle w każdym tutaj timeframe'ie, nie? Dlatego ja nie nazywam to timeframe'ami, tylko dla mnie bardziej pasuje do tego określenie cykle, nie? Czyli mam cykl dzienny, cykl powiedzmy trzygodzinny, czterogodzinny, jednogodzinny, trzydziestominutowy, piętnastominutowy, pięcio i tak dalej, nie? Więc tak naprawdę tych cykli jest wiele i w momencie, gdy zrozumiecie, jak tak naprawdę tworzą się te cykle i za-, zaczniecie zauważać em, różnice pomiędzy tymi cyklami, to zaczniecie łapać, tak? Bo mi na przykład bardzo dużo to pomogło, bo zacząłem rozumieć, jak porusza się cena. I cena tak naprawdę, no tak jak już Wam pokazywałem, nie porusza się w jakiś skomplikowany sposób, tak? Czyli zawsze mniej więcej w ten sposób. Czyli tak jak już mówiliśmy wcześniej, tworzy się reakumulacja, gdzie mamy drugą reakumulację i po tej reakumulacji tu będzie rewersal i będziemy mieć to samo, tyle że w dół, nie? Przeważnie. Czyli jeżeli cena tworzy to, to kupujemy, jeżeli cena robi to, to sprzedajemy, nie? Większość osób handluje tylko i wyłącznie na strefach, ale tak jak widzicie, jeżeli tutaj mielibyśmy strefę, to ta strefa niestety by zawiodła. Do tego, jeżeli byśmy mieli tą strefę, tak, to ta strefa też by zawiodła. Tak? Jeżeli ktoś by na przykład chciał użyć tej strefy, no to ta strefa też by zawiodła. Dlatego, że strefy nie są po to, żeby trzymać, tylko po to, żeby zawodzić. Dlatego większość ludzi, którzy handlują różnymi strategiami, które są oparte o strefy, to po prostu traci. Tak? No bo zobaczcie, mielibyśmy strefę, ja już to powtarzałem wielokrotnie. Bum, spadek w dół, nie? Kolejna strefa jest tutaj, ok, cena zareagowała, ale to wcale nie oznacza, że tutaj pójdzie do góry, a tak jak wiecie, my chcemy łapać takie ruchy jak ten, nie? Jak wiecie, na G B P ja tutaj miałem te baje, co pokazywałem też na mojej publicznej grupie, od samego dołu, nie? Czyli tutaj już katowałem buy, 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 buy i później tutaj już w tej okolicy, e, tak jakby przestałem. Chyba tutaj miałem jakiegoś buya, ale go zamknąłem z tego co pamiętam i w tym momencie tutaj aktualnie nie ma dla mnie nic ciekawego, dlatego że jest konsolidacja, nie? E, jak rozpoznaję konsolidację? To było na poprzednim filmiku, ale jeżeli chcielibyście się na przykład dowiedzieć o, na ten temat więcej, to możecie dołączyć do mojej grupy.
E, tak, jeżeli nie, możecie się uczyć z YouTube'a. <laughs> A więc mamy coś takiego jak e, cykle, nie? Czyli większość osób zastanawia się, jak rozpoznać, czy cena będzie szła w dany dzień do góry, czy w dół. I jednym z takich rzeczy, które pozwoli Wam rozpoznawać, to jest właśnie analiza struktury, a drugą rzeczą są niestety tylko i wyłącznie, wyłącznie dane fundamentalne, tak? Czyli będzie to miało ogólny zarys, będzie bardzo dużo, dużo faktorów, które będą miały tak jakby wpływ na to i my musimy zebrać te wszystkie dane i określić jeden kierunek. Czyli to jest tak jakby drugi i moim zdaniem o wiele lepszy sposób na określanie kierunków dziennego, tak, tygodniowego i tak dalej. Czyli w tym przypadku, jeżeli ktoś Wam pokazuje, że o super, określiłem kierunek za pomocą świec, da się, ale nie będziesz zawsze miał racji, tak? Czyli musisz naprawdę bardzo trzymać się swojego systemu. Ja już to pokazywałem też wcześniej, tak naprawdę wystarczy nam dwadzieścia procent wygranych transakcji, żeby zarabiać, nie? Czyli to jest taki jakby, no, no nie wydaje się to skomplikowane, no bo co to jest dwadzieścia procent wygranych? To teoretycznie każdy jest w stanie y, osiągnąć byle jaką strategią, więc większość tak naprawdę faktorów, które będą miały znaczenie, czy będziecie zarabiać, czy nie, to będzie tylko i wyłącznie e, nie strategia, tylko to, czy się jej będziecie trzymać między innymi, nie? A więc tak, mamy tutaj e, ruch do góry, tak, czyli utworzyło się piękne A B C. Mi brakuje tutaj setupu jeden cztery, dlatego że jeszcze on tutaj nie powstał. Więc dopóki cena nie zrobi tutaj I K I, tak, albo setupu jeden cztery, który wtedy będzie pasował idealnie do mojego I K I, tak, czyli w tym przypadku byśmy mieli tutaj I K I. Jeżeli pojawi się setup, e, tak, czyli cena zrobi tutaj reakumulację, bo tak jak widzimy, to była reakumulacja i teraz cena idzie do góry, więc jak, jak cena zacznie tworzyć tutaj reakumulacje kolejne, to to będą punkty, na których będę chciał otwierać transakcje, tak? To jest jasne, jesteśmy bullish aktualnie. Więc w tym momencie ja jak rozpoznawałem ten kierunek i też pisałem o tym na grupie, e, bo chodzi o to, że mamy jakiś kierunek, tak? Czyli jesteśmy na przykład powiedzmy bullish i przez cały tydzień będziemy, coś światło nie świeci, i przez cały tydzień będziemy później bullish, nie? Czyli w tym przypadku e, tutaj rozpoznałem ten reversal tylko i wyłącznie po danych fundamentalnych, tak? Druga rzecz to był, to była struktura tego, co tutaj się wydarzyło, tak? Czyli jakbyśmy się cofnęli do tego, co tutaj się zadziało i zmienili trochę time frame, to będziemy widzieli, że mieliśmy tutaj kilka setupów, tak? jeden, cztery.
Hmm, czekajcie. O, tutaj mamy tą konsolidację, nie? W tym przypadku cena tutaj tapła w dół, poszła do góry, tak, mieliśmy jeden cztery, ja podejrzewam, pamiętam z tego, co złapałem, później czekałem, aż to spadnie w dół i później cena zaczęła tworzyć kolejne setupy jeden cztery, tak? I tak jak widzicie, chyba ten ruch też złapałem z tego, co pamiętam. Musiałbym zobaczyć, bo tak jak mówię, ja handluję na wielu kontach i na niektórych mam pootwierane takie transakcje, na niektórych inne, dlatego że też między innymi zarządzam kapitałem innych ludzi i w tym przypadku każda transakcja musi być inna na każdym koncie, nie? I tutaj mamy coś takiego, że powstała kolejna reakumulacja, nie? Więc tutaj byśmy mieli kolejne wejścia i później cena zawróciła, tak, i kontynuowała ten ruch i tutaj, tak jak widzimy, już były same setupy jeden cztery do góry, piki i tak dalej. I aktualnie cena tutaj była w konsolidacji, przebiła się znowu i jesteśmy znowu w konsolidacji, czyli w tym przypadku cena może, nie mówię, że zrobi, ale może spaść niżej, tak? To jest jasne? Mam nadzieję, że to jest jasne. Tutaj przepraszam za moją papugę, nie wiem, czy ją słychać, ale się odzywa. <laughs> Też chcę chyba pohandlować. W każdym bądź razie to wygląda w ten sposób. Możliwe, że tutaj będzie jakiś push w dół, nie wiem. Może, może nie. W każdym bądź razie jesteśmy dalej bullish, czyli ja nie będę tutaj starał się sprzedawać prawdopodobnie. Będę czekał, aż cena spadnie na dół i wtedy da mi gdzieś tutaj, i teraz uwaga, na tej strefie jakieś potwierdzenie. Jeżeli nie będzie tego potwierdzenia, no to po prostu nie dotykam. Więc żeby określić kierunek dzienny, tak, możemy to zrobić też za pomocą świec. Dlatego, że zobaczcie, na dziennym widzielibyśmy, że cena tutaj zrobiła pewien setup. Ja go widzę już, bo patrząc na, na, na świecę, wiem dokładnie, co tutaj się stało w mniejszym timeframe, więc ja nie muszę zmieniać timeframe'u. Ale w tym przypadku, jeżeli miałbym otworzyć transakcję, bo zobaczcie, jeżeli cena spada w dół, yy, może weźmy sobie do tego momentu gdzieś, patrzylibyśmy na to w ten sposób, to widzimy, że jesteśmy, yy, o może tak, do tego momentu jesteśmy bullish, tak? I tutaj później była ta świeca, ale wiedziałem, że ta świeca jest po co. No zobaczcie, mamy tutaj trzy lowy, więc one muszą zostać zdjęte, nie? Więc ta świeca tutaj sobie zareagowała i później mieliśmy push w górę, nie? E, jeżeli chodzi o liquidity graby, no to ja mam taką swoją specjalną strategię, którą głębiej to opisuję ogólnie, znaczy opisuję, głębiej to tłumaczę na moich kursach, ale w każdym bądź razie mieliśmy tutaj po prostu klasyczne A B C i po tym A B C cena tutaj zdjęła tą całą strukturę stąd i zaczęła zawracać, nie? Więc zrobiła coś w tym stylu. Ale jakbyśmy teraz zobaczyli na mm, na weekly, tak, czyli na tygodniowy wykres, to jesteśmy dalej bearish. I ten, ten wy-, tak jakby ten trend tutaj zmienił się dopiero tutaj. Nie? Czyli tu moglibyśmy powiedzieć, ok, weekly jest bullish, daily jest bullish, tak? cztery godziny, trzy godziny i tak dalej, wszystko jest bullish. Czyli tak jakby wszystko wskazuje na to, że jesteśmy bullish. Bardzo prosto, tak? Czyli jeżeli wszystko dochodzi do jednego, to jest prawdopodobnie zmiana trendu, ale my czasami musimy to wyprzedzić i ja używam wskaźników, tak? Czyli w tym przypadku, jakbyśmy zobaczyli sobie na mój wskaźnik, to zobaczcie, on mi tutaj pokazuje idealnie, że mamy trójkę, tak? Czyli to oznacza, że tu będzie prawdopodobna zmiana i w momencie, gdy tutaj cena otworzyła ten kartonik kolejny, to zobaczcie, że on od razu zrobił się niebieski. A, tu się nie wczytał jeszcze, czekajcie, musi się wczytać. E, za dużo oblicza. <laughs> Zrobiłem update ostatnio i trochę muli, ale to momencik. Później będę musiał za... No i zobaczcie, i on od razu się otworzył bullish, nie? Czyli w tym przypadku, jakbym tutaj kliknął buy i dał stop lossa poniżej tego low, to miałbym bardzo fajnego buya, nie? Bo zobaczcie, e, mamy tutaj tak o, dwieście punktów, tak? Maksymalna to jest trzysta. Czyli powiedzmy, że ten kartonik zamknął się na dwieście. Tutaj mieliśmy trzysta osiemdziesiąt cztery, czyli wykonał max. Jeżeli byśmy, e, jeżeli średnia to trzysta, czyli jeżeli byśmy odjęli od tych trzystu osiemdziesięciu i dodali te osiemdziesiąt do tego kartonika, tak, to by nam wyszło, że ten miał gdzieś dwieście osiemdziesiąt. Yy, tak? Czyli teoretycznie może być tu zmiana kierunku trendu. W tym przypadku mamy też tutaj trójkę, mamy swing low potwierdzony, później mamy swing high. Czyli tak jak widzicie, tutaj cena robi swing low, swing low, swing low, ale nagle zrobiła tutaj też, e, tak jakby swing lowa, więc to jest nasze kolejne potwierdzenie. Więc w tym przypadku, żeby potwierdzić, to ten kartonik musiałby się odpalić bullish. I tak jak zobaczycie, jak on się odpalił bullish, to w tym przypadku cena tak jakby od razu poszła do góry, nie? I prosto tutaj do naszego T P K, nie? Może nie prosto, tak, bo tutaj była konsolidacja, ale celem był ogólnie ten kartonik. I tak jak widzicie, wygrałem, o, zdobyłem siedemdziesiąt siedem tysięcy <laughs> jednym trade'em. Nie? Więc teoretycznie to też pokazuje, jak to może być proste. Czyli jeżeli bym wyczekiwał na to, aż wszystko mi tutaj się zgra ładnie, tak, plus do tego jakieś dane fundamentalne, bla, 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 to jeżeli bym odpalił tylko i wyłącznie jedną transakcję i bym ją trzymał przez, e, czekajcie, to by było tu i odpaliłbym i ją powiedzmy zamknął, nie wiem, gdzieś tutaj, tak, to by było ile dni? To by było dwadzieścia pięć dni. Czyli cały miesiąc mógłbym trzymać tą e, jedną pozycję, aż do tego T P K. I tyle. I teraz mamy dwójkę i tak jak widzicie, tutaj cena już zaczyna coś kombinować, tak? Czyli jest jakaś konsolidacja, e, ale cena otworzyła się bullish, więc być może będziemy dalej kontynuować ten trend, dlatego że zobaczcie, jest tutaj liquidity pool. E, dokładnie. I jesteśmy już w trendzie bullish, nie? Więc w ten sposób. Drugą rzeczą jest mój wskaźnik, który, zobaczcie, w tym momencie, jeżeli byliśmy tak, to on nam pokazywał trend w dół, nie? Czyli jesteśmy trend bearish i nagle cena tutaj zmieniła kierunek, tak? I zobaczcie, utworzyła jedynkę, czyli już mieliśmy potwierdzenie. Pierwsze potwierdzenie było z kartoników, drugie potwierdzenie było z ad trackera, bo już mieliśmy, zobaczcie, struktura, czyli mieliśmy wyższego high'a, tak, i wyższego lowa, wyższego high'a, więc to jest nasz potencjalny low. To było już wcześniej na filmiku, nie? Jak struktura się tworzy, mamy high, mamy low, mamy high, mamy low, to w tym przypadku oczekujemy, że teraz cena zrobi tego lowa niższego i to znaczy wyższego niż ten i wyższego high'a niż ten, nie? Czyli ten high, o może tak, ten high musi być wyżej od tego, a ten low musi być wyżej od tego, nie? Czyli to tego oczekujemy. I to też stało się tutaj, czyli to jest nasz potencjalny lower low, czyli teraz byśmy mieli higher high, nie? I to też się stało, bo cena tutaj e, odbiła się może nie od razu, tak, utworzyła jeszcze jednego e, higher low i w tym przypadku tapnęła tego higher high'a, utworzyła gdzieś tu, tak? I teraz mamy, cena otworzyła się bullish, może być też tak, że będzie manipulacja i dopiero będzie kontynuacja ruchu tego, nie? Czyli takie coś byłoby dla nas bezpieczniejsze. Jeżeli cena porusza się w bok, no to pamiętajcie, że jeżeli odpalicie teraz transakcję, to narażacie się na to, że cena może zrobić fake out w dół i was wybić, albo fake out w górę i też was wybić, nie? Czyli w tym przypadku, jeżeli byśmy otworzyli tutaj sell, dalibyśmy tutaj powiedzmy stop loss, cena może zrobić coś takiego i spaść w dół. Więc bezpieczniejszym wejściem byłoby, jak cena sobie zgarnie górę i zacznie spadać w dół, tak? Czyli wtedy nawet jak odpalisz transakcję tutaj, dasz stop lossa tutaj, to masz pewniejszą transakcję, możesz więcej zaryzykować, nie? No i działa to na, na takiej zasadzie, nie? Czyli w tym przypadku mielibyśmy, jakbyśmy sobie oznaczyli te punkty zero, jeden, dwa, trzy, cztery, to jest piątka? Nie, to jest nasza piątka. Czyli ten ruch to będzie nasza piątka. Po tym ruchu cała ta sekwencja, cały ten cykl się wykona, ale cena może też wykonać kolejny taki ruch, tak? Czyli jeżeli teraz by zrobiła korektę, powiedzmy A, B, C, to dalej może kontynuować ten ruch w ten sposób i tworzyć tutaj kolejne, że tak powiem, fale, nie? No nie jest to jakieś skomplikowane. Mamy też różnego rodzaju patterny, tak? Tutaj świetnie mi to pokazuje wskaźnik, więc mniej więcej wiem, co się będzie działo.
Um, aktualnie, tak jak już widzicie, ono już nam pokazuje na pomarańczowe, że jesteśmy dwa, tak? Jakbyśmy byli na przykład trzy, to on się zapali na czerwono, nie? Czyli tak jak tutaj w tym przypadku mieliśmy dwa i on już mi pokazywał, że czekajcie, niech się załaduje. O, on mi pokazywał tak, że jesteśmy bearish, że jesteśmy tutaj e, dwa kartoniki w dół, tak? Ta kreseczka w dół to znaczy, że dwa kartoniki w dół, to oznacza, że jesteśmy w trendzie bearish po prostu, nie? I tutaj szukamy cały czas selli. I tyle, nie? Ja używam tego do określania mojego trendu dziennego. I później mamy, tutaj już nam pokazuje, że aktualne pipsy zbliżają się do średniej, tak? Zobaczcie, i ta średnia już się tutaj zbliżyła, to mamy też drugą taką maksymalną średnią. I jak już dobija do tej maksymalnej, to już jest bardzo często, no, że wykonał maks, nie? I w tym przypadku, zobaczcie, osiągnął średnią i później zrobił trzysta czterdzieści jeden, czyli pobił tą średnią. Dla bullish średnia jest trzysta dwadzieścia, nie? Czyli tutaj o dwadzieścia pipsów troszeczkę więcej zrobił niż normalnie. I mieliśmy drugą średnią na sto trzydzieści, no bardzo mała, nie? Tu mieliśmy manipulację i później dlatego teraz cena zdjęła górę. Ale w każdym bądź razie, jakbyśmy byli w tym momencie, to już byśmy widzieli, że zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy i dodatkowo mamy tutaj taką dwójkę, tak? Czyli jak teraz pojawi się trójka z kartoników, to już jest kolejne potwierdzenie i mamy aktualnie pipsy, tak? Czyli tutaj już może być zmiana trendu, nie? Bo już wykonał swój e, tak jakby max. Nie zawsze to będzie działało, nie? Bo to, że cena tutaj, to, że nam on pokazuje maksymalną ilość pipsów, to wcale nie będzie oznaczało, nie? Muszą być też e, kartoniki, musi się to zgrać z ad trackerem, czyli jak ad tracker pokazuje nam tutaj trzy, to wtedy spodziewamy się rewersala, nie? I tutaj też mamy linię trendu, czyli aktualnie, jakbyście nawet sobie zobaczyli tutaj na to, to jesteśmy, A D T pokazuje nam bullish, ale bearish jest E M A i mamy tutaj też sentyment, tak? Czyli jesteśmy mocno bearish dalej, nie? Więc czekamy teraz na to, aż to się zmieni. I w tym momencie już tutaj, zobaczcie, mamy trójkę, tak? Sentyment spadł i zobaczcie, jak to się wszystko będzie zmieniało na wskaźnikach, fajnie. W tym momencie, zobaczcie, jesteśmy bullish, tak? Tu jesteśmy dalej bearish, ale jak ktoś już chce mieć takie naprawdę pewne potwierdzenie, to sobie musi poczekać, tak? I w tym momencie bullish, nie? Czyli w tym momencie mamy tutaj bullish i tutaj bullish. I zobaczcie, co się dzieje. Tak? Czyli teraz będziemy, teraz rozumiemy strukturę, jak struktura działa. Czyli w tym przypadku rozumiemy, że to jest impuls, korekta, impuls i teraz czekamy na setup jeden cztery, nie? Więc setup jeden cztery się pojawił, tak? I Mamy konsolidację, tak, piękna manipulacja, czyli mamy liquidity graba, czyli dodatkowe potwierdzenie i cena teraz będzie atakowała te high, nie? I tutaj mamy e, tak jakby potwierdzenie, że jesteśmy bearish, ale zaraz nam tracker to prawdopodobnie zmieni, nie? I tutaj, tak jak widzimy, cena już jest bullish, więc od tego momentu możemy katować iki w górę, tak? I nawet jeżeli ktoś by odpalił tutaj iki, powiedzmy na tym albo na tym, to mógłby zgarnąć jakiś profit, a później wejście byłoby tutaj, nie? I mamy zgarnięcie high'ów, nie? Bardzo fajny trade. Najważniejsze jest to, żeby nawet jeżeli się pomylicie, nie myśleć o tym, że się pomyliliście, że to coś złego, to jest normalne. Ja też się mylę, tak? Ja nie jestem w stanie wam powiedzieć idealnie, co się będzie działo, chociaż zdarzało mi się tak, że byłem no, długi okres czasu, bardzo mało pomyłek, ale chodzi o to, że też mi się to może przydarzyć i to jest jak najbardziej normalne, nie? Tutaj mamy A B C i tutaj też mamy A B C. Nie wiem, czy to zauważyliście. Mieliśmy korektę w dół, tutaj mieliśmy tego nieszczęsnego gapa i teraz cena będzie prawdopodobnie albo będzie tworzyła kolejny swing, tak? Albo po prostu spadnie po niższe levele, żeby później iść dalej w górę, nie? To jest no, tak jakby dwa, dwa, dwie możliwości, nie? Czyli albo utworzy stąd dalej, albo po prostu spadnie w dół i pójdzie w górę dalej, nie? Ale ogólnie ten level jest dla mnie, że tak powiem, święty, więc jeżeli cena zrobi coś pod tym levelem, mm, musiałbym zobaczyć, że zacznie robić jakąś inną strukturę, nie? Czyli coś bullish znowu. I to tyle, nie? Zobaczcie, za każdym razem tutaj wskaźnik nam pokazuje, nie? Że, jest, że jesteśmy w trendzie spadkowym, jesteśmy w trendzie spadkowym, tak? Później mamy trend wzrostowy, ale cena nagle zamienia się na trend spadkowy, nie? Czyli jeżeli jesteśmy w trendzie, to korzystamy z tego, bo ten wskaźnik przeważnie będzie nam pokazywał, co się dzieje, nie? Czyli jeżeli na przykład tutaj byliśmy bullish, to zobaczcie, nie? Jesteśmy bullish. Tutaj już nam pokazuje, że jesteśmy bearish, tak? Dlatego, że był ten ruch w dół, więc czekamy, aż cena zmieni kierunek, tak? I teraz mamy tak jakby dwie opcje, bo kartoniki będą nam pokazywały w tym momencie, że jesteśmy bearish, tak? Czyli kartoniki będą bearish i aktualnie, tak jak sobie zobaczycie na to, mamy jedynkę, tak? Czyli mieliśmy jeden, jeden do, do góry i jeden w dół. To wcale nie oznacza, że trend teraz się zmienił, tak? Czyli w tym przypadku, jak tracker zacznie się zmieniać, zobaczcie, I ad tracker już zaczyna się zmieniać też na bullish, nie? Sentyment też zaczyna rosnąć i tu już jesteśmy bullish. Czyli w tym przypadku możemy uznać, że to była manipulacja tej konsolidacji i cena stąd tworzy setup I K I, nie? Czyli w tym przypadku już tylko i wyłącznie po tym moglibyśmy dać buy, tak, i stop loss powiedzmy poniżej tego low i nasz target profit to byłyby te high, nie? Niestety taki R R, ale e, mniej ryzykowny, nie? Bo tutaj zobaczcie, jakbyśmy dali poniżej tego lowa, to by nas cena zdjęła, mamy nasz T P i tyle. Chodzi o to, że im większy T P, tym większa skuteczność, bo y, stop loss. Tak, i ten nasz T P nie musi być jakoś daleko, ważne, żebyśmy mieli większą skuteczność, bo wtedy będziemy mogli, e, no nie będziemy mieli tyle stresu i to też jest lepsze rozwiązanie, nie? Czyli odpalasz transakcję i po prostu tyle. Tutaj też jest ten schemat, o którym Wam mówiłem, nie? Czyli mamy e, ruch do góry, korekta, ruch do góry i korekta tego ruchu i na pięćdziesięciu procentach mamy tutaj wejście, nie? Czyli jak sobie zobaczycie, to mamy ruch do góry, korekta, ruch do góry, przebicie tego ruchu, korekta i ruch do góry. Tu bym się trochę bał, bo to przebicie było za małe, to było większe, czyli bym wolał wejść teraz na tej korekcie na przykład, chociaż ta też może być bardziej ryzykowna, dlatego że cena po zdjęciu tego może iść w dół i chcieć zdjąć dół albo zrobić retest, nie? Czyli to jest takie prawdopodobieństwo. Jeżeli teraz tutaj zacznie coś robić, tworzyć jakąś strukturę, powiedzmy zrobić coś takiego i później ten, no to wtedy będę chciał odpalać transakcję, nie? Ale tak jak widzicie, wszystko aktualnie pokazuje na to, że jesteśmy bullish, nie? Poza tym, że mamy drugi kartonik, więc cena może chcieć zdjąć teraz, e, no zmienić kierunek, tak? Może, ale nie musi, bo tak jak sobie zobaczycie na statystyki, to przeważnie jest e, siedem w górę, tak? Czyli jeżeli mamy jeden, to mieliśmy jeden, mamy dwa, to cena może zrobić, może zrobić jeszcze jeden, może zrobić dwa, może nawet zrobić siedem, tak? Czyli do góry maks mamy siedem, średnia to jest em, do góry dwa, nie? Czyli może się tutaj zawrócić. Jest większe prawdopodobieństwo, że się zawróci, nie? Yy, do tego ta trendlinia, tak? Czyli ja widzę, że jesteśmy teraz tutaj na max. Wolałbym, żeby zeszło w dół i gdzieś tu zareagowało na dole tej trendlinii, ten, no, tego kanału i później zaczęła iść dalej w górę, nie? Simple. Proste, nie? Nie jest to jakieś skomplikowane. Ja nie staram się komplikować sobie tradingu i ktoś teraz patrzy na te wskaźniki pewnie i mówi, kurde, to jest skomplikowane. To nie jest skomplikowane, bo tak naprawdę Tu jest dużo faktorów, na które sobie można popatrzeć, ale główny faktor to jest ten, ewentualnie może sobie zobaczyć ten, to i to, to jest to samo. No i tutaj na ten average current, czyli aktualny i średni. No i też tutaj na to, nie? To też jest dla mnie ważne, bo jeżeli to mi mówi, że jest dwa do góry i tutaj mam na przykład do góry dwa, prawie że max, no to bałbym się, że teraz cena zmieni kierunek, nie? I zresztą jak sobie zobaczycie, to pomimo tego, że jest bullish, nie wygląda to jakoś super, żeby tutaj cena chciała iść do góry. Raczej coś takiego, nie? Więc zobaczymy na to, co tutaj się stanie i, i tyle. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. W następnym filmiku pokażę Wam, jak też możecie używać innych wskaźników do tego, aby układać strategię, tak? Bo możecie sobie ułożyć z tego tak naprawdę masakryczną liczbę strategii. Moi studenci sobie na przykład ułożyli z A D T, tak? Czyli oni handlują na strefach głównie plus, plus kanały. Bardzo prosty schemat i też tak jak pokazywałem w poprzednim filmiku, Karol miał, zrobił sobie na tym dziesięć tysięcy dolarów, nie? Właśnie tym schematem. Także tutaj jest to proste, nie? Też możecie na przykład patrzeć sobie tutaj często pokazuje nam takie małe na przykład konsolidacje, więc jak jest wybicie w dół, robi A B C w dół, to potem A B C będzie szedł do góry i robi znowu konsolidację, zbiera dół konsolidacji, idzie do góry, tak? Teraz może być znowu konsolidacja, po tej konsolidacji znowu będzie wybicie na przykład, nie? Tak to niestety działa. I w tej konsolidacji niestety za wiele nie zrobimy. Jeżeli jest konsolidacja, chcemy to, tak powiem, ucinać, no i łapać takie ruchy jak ten, nie? Albo takie ruchy jak ten. I w przypadku, gdy cena jest taka właśnie, tak jak to się mówi, choppy, <laughs> taka wygięta, no to wtedy najlepiej odejść od rynku i po prostu czekać, aż cena zrobi coś kolejnego, nie? No bo moglibyśmy tutaj na przykład otwierać dużo transakcji i cena mogłaby się cofać, nie? Ja tak miałem na przykład, że paliłem kilka transakcji na buy, ale cena po prostu była za bardzo, za bardzo konsolidowała i stwierdziłem, że no na razie odpalam to, nie? Po prostu czekam sobie, aż cena tutaj zrobi coś lepszego, bo też będzie większy ruch. Im większa konsolidacja, tym większy ruch i wtedy nawet jeżeli są jakieś straty po drodze, no to możemy je lightowo odrobić, nie? To by było na tyle. I tak jak zawsze, jeżeli podobało Wam się, to będzie mi miło, jeżeli dacie jakiegoś lajka, napiszecie komentarz. Jeżeli Wam to pomogło, możecie też śmiało udostępnić każdemu. Nie musicie płacić za wiedzę. To jest coś, co pomogło mi zarobić, co też pokazałem. Jeżeli ktoś chce sobie to zweryfikować, to może sobie dołączyć do mojej grupy darmowej, która jest zlinkowana w opisie i tam będziecie mieć e, wszystko, nie? Tam dodawałem wszystkie jakieś wypłaty i tak dalej, także to byłoby na tyle i do następnego. Na razie.